Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do, do was z deckiem od widza i pamiętam, że testowałem go już na streamie i sprawdzał się całkiem nie najgorzej. Słuchajcie, ja dla was już przygotowałem kilka gierek, wybrałem te, w których byłem najbliżej zwycięstwa. Od razu was uprzedzę, bo będę z wami szczery. Przegrałem tak naprawdę wszystkie gry, wygrałem tylko raz przez bardzo szybkiego surrendera, raczej przypadkowo. Słuchajcie, no deck jest fajny, ma potencjał, można z nim się pobawić. Jeżeli wam siądzie combo, to jest dużo satysfakcji, ale to combo siadać nie chce, bo jest zbyt dużo kart, które wymagają swojego konkretnego zagrania, konkretnej kombinacji. Mimo wszystko, jeżeli chcecie się pobawić, to zachęcam, bo deck naprawdę może sprawić wam frajdę, zwłaszcza że jest to typowe R N G. Moi drodzy, Evelynn z Miss Fortune, podwzmacnianie kart za jeden. E, oczywiście gdzieś tam obrażenia jeszcze przy okazji, prawda? E, Evelynn skorupa, wiadomo, bardzo fajne buffy, nieuchwy-, nieuchwytność. Problem tego decku jest taki, że jest zbyt dużo kontr na niego. Zobaczycie w tych moich filmach, że przeciwnicy kontrowali mnie po prostu zbyt często, ale i tak byłem tak bliski czasem wygrania. Także ja jestem zadowolony, materiał jakiś powstanie. Proszę was, żebyście pamiętali, naprawdę dzisiaj postarałem się nagrać kilka gier, ale tak naprawdę wszystkie przegrywałem. Także no niestety, próbowałem. Prezentacja talii. Zacznę, słuchajcie, więc od pomysłu tego deku, bo ja też nad nim myślałem. Naprawdę, słuchajcie, myślałem, wydawało mi się, że jest potencjał w nim. Słuchajcie, o co chodzi? Jako że skorupy to tokeny za jeden punkcik, to bardzo fajnie się tu sprawdza dominacja, która daje jeden punkcik dodatkowo. Zauważcie, że macie tutaj jeszcze kartę e, e, Harna Nadzorczyni za dwa punkty, czyli się nie gryzie temacik z dominacją. Dajcie dodatkowy jeden punkcik. Oczywiście sp- musicie spełnić ten warunek. I słuchajcie, macie bardzo fajne karty za jeden. Poza wspomnianymi tokenami macie na przykład tutaj grasującą nożowniczkę. Ona plus, słuchajcie, M F K, która zadaje przy okazji obrażenia, tak? Dodatkowo, słuchajcie, bardzo fajny finisher w postaci dostawcy cytrusów i jeszcze na domiar tego wszystkiego macie no, nawigatorkę. Bardzo dużo możliwości ataku w jednej rundzie. Wzmacniacie karty za jeden. Tak, tutaj macie jeszcze, żeby było zabawniej, podwójne kłopoty, czyli dwóch sojuszników o koszcie jeden. Więc jeszcze więcej obrażeń, zwłaszcza że te karty czasem wypadają naprawdę przyjemne. Powiedziałem wam, talia opiera się na R N G. Słuchajcie, troszkę bym w tym, tagu, w tym deku mógłbym pozmieniać, między innymi dodać jeszcze jedną dominację, dodać jeszcze jedną nawigatorkę. Może tutaj nawet kartę taką z Fiza, która pozwala wycofać atakującego, na przykład wtedy można grać pod M F-kę, żeby było tych tokenów po prostu więcej. Evelynn jest bardzo tutaj fajna, bo jest jakaś szansa na nieuchwytność, na regenerację, to wtedy jest bardzo fajny bloker, może postrach i, albo wyzwanie. To wszystkie e, słowa klucze, które mogą wam pomóc, ale niestety powiedziałem wam i powtórzę to raz jeszcze, to jest talia R N G i potrafi wam po prostu zaleźć za skórę, także nie jestem zadowolony, słuchajcie, z tego, co zawsze było. E, próbowałem po prostu wygrywać, ale faktycznie za, rzadko mi się zdarzało. Z tutaj z jedynki wypadała mi karta zero jeden, nic z tym nie mogłem zrobić. Raz mi wypadła ze zwiadu efemeryczna jednostka, także widzicie, jest dużo jedynek, możecie wzmacniać, ale potrzebujecie znaleźć dominację, potrzebujecie zagrać grabież i nadzorczyni. Uważam, że z małpkami ten deck, już nawet nie z Evelynn, po prostu deck pod małpki jest dużo lepszy, ale pokazuję wam to w formie ciekawostki, bo powiedziałem wam, że będę nagrywać także wasze deki. Mam nadzieję, że spodobają wam się gry, które były naprawdę, naprawdę bliskie, ale czasem po prostu się nie dało. I mam nadzieję, że e, wam się po prostu uda. Także zapraszam was na e, trzy giereczki. Jeszcze raz mówię, nagrałem ich naprawdę sporo, ale i tak grę za grą przegrywałem, także dałem sobie w pewnym momencie spokój. Jest potencjał, może wy przerobicie ten deck, żeby był po prostu lepszy. A ja wam życzę po prostu miłego oglądania. Ojej, obawiam się, że to będzie bardzo trudny mecz, dlatego że Zilean będzie się tu kopiować, a my gramy właśnie pod karty za jeden. Bardzo dobre połączenie. Evelynn może później. Zerówka, żeby uruchomić trójkę, ale nie mamy, więc zagram pod te karty. Zobaczę, że tokena... Słuchajcie, to jest druga gra, w której dobieram dwa razy gra grasującą nożowniczkę. To nie jest dobre. Nie jest dobre. Klejnot bardzo dobry, silny na nasz deck.
Masz szczęście, będę ostatnim, co zobaczysz.
Już jest w decku. Um, token ataku, jak mówiłem, wolałbym, żeby M F K tu miała pole do popisu. Będę tutaj pauzować, bo chcę zagrać pod salwę, która mogłaby wypaść.
Nic nie poczujesz na początku.
Później oczywiście gramy trzy, trzy, cztery, on będzie chciał grać wokół Zileana, aby nie znalazł bomb. Oczywiście Zilean znaleziony. Jest mały problem. Nawet nie jest mały problem, jest ogromny problem, bo obawiam się, że jest to deck, który dla was w przyszłości nagram i on jest pod kopiowanie. A, podkopia-, podkopiowanie lokacji. Nie mam zerówki, prawda? Teraz by bardzo ładnie to zadziałała z tymi jedynkami. Ale plus jest taki, że w następnej rundzie też się tego, tego się nie uda, bo zagramy pod nawigatorkę.
Gdy spoglądamy w przyszłość, wiemy, na co się szykować.
Dopiero zrobimy to w piątej rundzie. On ma mało punktów, dalej szuka kart. Nie mogę tego blokować, bo może mieć mistiki albo zadawanie obrażeń. Mamy bardzo dobry zwiat. Mało ma punktów many. Ewelinka niestety nic tu nie zrobi, bo nie mamy przecież, wiecie.
Każda fala jest ścieżką.
No, nawet nieźle. Nieźle, że ta lokacja, bo to dodatkowe obrażenia będzie można pod grabież zagrać. Zauważcie, to jest istotne. Dużo punktów zmarnowanych, cały czas szuka. Nie wyskoczyła mu karta jeden trzy do bloku.
Miał?
Tylko niestety cztery dwa wleci w dwa cztery, nie? Ale wydaje mi się, że jest to worth it. Jak zagram dwa jeden najpierw. Wtedy wyczyszczę mu tę kartę.
To nasza droga.
Let's go. Mm, zaskakujący wybór.
Mua.
Wow. Czyżby chciał grać pod Eko z podkrzeszenie? Bardzo ciekawy wybór. Zwłaszcza, że tu jest Zilana zostawił.
Nie będzie bolało.
Zagramy tak, bo wydaje mi się, że on chce tutaj zagrać drugiego Zilana i wtedy będzie mieć jeszcze więcej. Więc ja tego Zilana blokować nie zamierzam. Spróbujemy to wygrać przez nieuchwytne jednostki pod salwę, bo mamy tu świetne zjednoczenie sił akurat na następną rundę. Prawie mamy combo dwa cztery. I zauważcie, że można zagrać dwa jeden. Zastanawiam się. Zastanawiam się, czy chciałbym tu zagrać pod Evelynn. Evelynn jest dobrym blokerem.
Nie bój się, to nie jest mój pierwszy raz.
Słowo klucz, postrach. No nie, nie, nie dopisuje nam szczęście. Nie dopisuje nam szczęście, niestety. Echo, o którym wam mówiłem. Chronostrzaskanie zrobione. I mamy poważny problem na stole.
To ja kreuję przyszłość. A cóż to się tak spóźni?
Szkoda, że nie mogę uruchomić tej karty przez tę, bo wtedy wygralibyśmy może jakoś przez salwy, wiecie. Ale mamy grabież, M F K mogłaby dostać awans. Pytanie, czy on dobierze token. Zagram oczywiście, podoba mi się.
Trzymam tutaj, bo ci je wytnę.
Mamy pecha z tym. Zagram tylko po to, żeby Evelynn dostała awans i możemy blokować e, Eko.
Gdybym założyła coś nieco bardziej bolesnego.
Jeżeli jest pani Mystika, to się opłaci, bo chcemy przecież wygrać przez nieuchwytne jednostki, a ma dwa punkty. Ewentualnie zagra... Nie możemy, bo przecież Eko dostał awans, już nie ma czterech.
Ruszam w górę.
Pięć punktów. Jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Zobaczcie, że mamy zwiat, następnie atak i tutaj jest prawie awans. Prawie, bo oczywiście M F K może zostać zabita po prostu. Nie podoba mi się to szukanie tych kart, ale ja na to nic nie poradzę.
A, racja. Pamiętam to.
Evelynn z postrachem jest niezła, bo tylko dwie karty mogą blokować. Ale nie mam już miejsca na stole, jak wiecie.
Krzycz dla mnie.
Zmiażdżenie. Byłoby niezłe.
Chcę więcej.
Mamy, chyba gramy pod zjednoczenie sił po prostu. Najpierw zagramy pod salwę oczywiście.
Zawsze do przodu.
Pierwsze uderzenie, za chwilę będzie drugie. Zrobimy sobie miejsce na stole.
Ty, tak, ty! Hejka!
Okej, pozbędziemy się blokera. Hmm. Nie będzie łatwo. Ale w następnej rundzie nie dam rady uruchomić e, grabieży, bo nie mam zaklęć.
Cóż, mieliście przyszłość.
Okej, czyżby to był drugie eko albo ratowanie eko? To jest dziwne.
Nie ufasz mi? Lubię to.
Ta Evelynn, tak jak mówię, nie? Z ten słów, słowo klucz niestety nam nie dopisało szczęście. Tutaj jakiś wpływ byłby niezły, prawda?
Nie udało się też dwójki uruchomić.
Myślałam, że to ja się będę droczyć z tobą.
I pozbywamy się, słuchajcie, Eko, więc prawdopodobnie jest to drugi.
Całuski.
Albo będzie wskrzeszać. Jeżeli zagra wskrzeszenie, my tu mamy awans M F-ki, zauważcie, i jeszcze... Ale pozbędą się zwiadu, zobaczcie, więc nie zagramy więcej ataku niż byłoby to możliwe.
Pokłońcie się bogini klonowania!
Kopia. Wydaje mi się, że kopia oczywiście tej karty.
Nic nie poczujesz na początku.
Nie mam zwiadu. Gdyby nie ten stracony zwiad, mielibyśmy jeszcze więcej ataku, tak?
Bez litości.
Bo mamy cytrusowego.
Bez skrupułów.
To jest na szczęście minus dwa, nieźle. Patrzę, że gra pod token, tak? Więc jest sympatyczny. To nie jest uciszenie na szczęście. Jest zerówka próba znalezienia kart. Jeżeli zrobi token, to jest po nas, więc potrzebuję blokerów na następną rundę. M F K jest chyba kluczem do wygrania tej gry. Ale nawet jeżeli dobrał token, to w następnym... Ale gdzie jest Eko w takim razie? Będzie bloker na następną rundę, będzie można znaleźć salwę. Atak za... Niestety ta karta dostała jeszcze więcej kopii.
Klonowania nigdy dość!
Wydaje mi się, że to jest granie full Zilani, wyczyszczenie naszego stołu. Przez to, że straciłem zwiat, nie mogę zaatakować raz jeszcze. Ale wiecie co? M F K czyści calutki stół, a grabież była tutaj.
Ognia!
Ajajaj. To jest potężne obrażenie. M F K tutaj stracona. Czy to jest aż takie złe dla nas? Chciałem zadać jak najwięcej obrażeń, tak? Bo jeszcze jestem w stanie zagrać pod obrażenia. Dlatego tak zagrywam. Strata M F K oczywiście boli. Ale jest ryzyko, jest zabawa. To jest bardzo mało H P. Wystarczy znaleźć dobrą salwę. Lokacja? Wow. Niestety zrobił kopię tej karty, nie? Dobrze, jest dobra spalona karta, jako tutaj poświęcony. Ale wystarczy, że znajdę kartę, a w następnej rundzie będzie ich sporo.
To moja przyszłość.
Nie muszę tego tak, tak naprawdę blokować. Czy to jest uderzenie w Nexus? Nie, po prostu uderzenie. Potrzebuję blokerów na następną. Po prostu wystarczy nie zabijać jego karty, liczyć na to, że nie dobierze dużo tokenów. Myślałem, że to jest deck pod lokację, ale cały czas jeszcze możemy to wygrać. Wystarczy znaleźć karty pod zadawanie obrażeń, to jest zaledwie dwa punkty.
Wszystko do mnie wraca.
Słowo klucz tam było niestety niefortunne dla nas. Będzie bloker. Jest jeden punkt. Salwa i dziękuję.
Wow.
Widzisz, czego się nauczyłem?
Najpierw oczywiście gramy pod blok.
Powoli, skarbie. Jestem przy tobie.
Myślę, że ma jeszcze jeden token. Myślę, że ma jeszcze jeden token.
Dorwali mnie.
Muszę grać pod pauzę, bo nie wiem, co dobiorę, prawda? Niech on marnuje punkty, które może poświęcić na... Na co możesz poświęcić punkty? Na cokolwiek, tak? Token za dwa punkty. Boże, jakie to są mocne karty. Ten deck naprawdę teraz śmiga ładnie.
Déjà vu nie jest już takie jak kiedyś.
No zobaczmy. Token ataku, tak. To by się zgadzało za trzy punkty. Rozwiązujemy. Pytanie, czy gram pod blok? Bo wiecie, jak zagram to... No dobra. Szukamy. Zaklęcie za jeden. Niestety nie znalazłem. Mogę Zilana nie blokować.
Potwory morskie będą się nas lękać.
Wydaje mi się, że ma jeszcze jeden token. Nie znalazłem, słuchajcie, zadawania obrażeń. To anyway, była to naprawdę bliska gra, co?
Witaj, skarbie.
Myślę, że tak. To nie ma sensu, że jak blokuję, bo może mieć Mystika z Zaun, może mieć jeszcze jeden token, który znalazł, bo bardzo dużo kart zagrał.
Nie tak szybko.
Tu będzie jeszcze jedno zagranie. Ja niestety nie znalazłem. Jeden bloker to za mało na jego token. Mój deck też po prostu nie opiera się na tym, żeby pozbywać się eko, prawda? Zobaczmy, czy miałem rację. Najpierw zero, oczywiście szukanie kart. Klejnotu nie znalazł, prawdopodobnie za token, token, który może rzucić. Zobaczmy, czy miałem rację.
Wszystko do mnie wraca.
Gra naprawdę bliska. Niestety, widzowie. Mówi się trudno, nie miałem niestety już opcji do tego wrócić. Szkoda, że nie dobrałem zerówki. To naprawdę bliska gra, ja jestem zadowolony, bo było blisko, naprawdę, nie? No ale takie życie, no, co mam powiedzieć. Gramy na Deepa i Deep jest niestety bardzo dla nas trudnym przeciwnikiem. Widzę, że dzisiaj trafia mi się naprawdę wyzwanie, nie? Naprawdę, bo jeżeli wygrywam gry, wy tego nie widzicie, bo przeciwnicy po prostu surrenderują grę. Zobaczcie, mamy token ataku po gorszej stronie, bo nie zadziała nasze combo tak, jakbym sobie tego życzył. Nie wygląda to dobrze. Niezła jedynka, bo może zagrać kartę, o której myślę, prawda?
Nie wiem, czy nie powinienem zostawić paktujemy do, do zagrania pod grabież, dlatego nie będę tutaj nic grać. Oczywiście teraz zagramy sobie dwa jeden. Dobra jedynka, tylko że spóźniona. Tempo mojego przeciwnika idealne.
Miło cię poznać. Jestem Aira.
A zerówka niestety tragiczna. No,
Moje życie za ich.
pozbędziemy się tej karty, bo jest największym zagrożeniem.
Zbyt wcześnie.
Czy skrzydła i w ogóle to warto zostawić? Nie wiem, mam bardzo dużo P K z, P H z R N G. Trudni przeciwnicy, trudne deki. Jak wygrywam, to przeciwnicy surrenderują, więc nie macie co oglądać. A teraz słuchajcie, jeszcze bardzo trudny deep. Szczerze nie mam pojęcia, co miałbym zagrać. Chyba zagrałem pod Evelynn. Nieuchwytność jest świetna. Pod warunkiem, że nie zginie. Zagrałem w to w ciemno, ale cóż, Evelynn zaatakowałaby za pięć punktów. Oczywiście nie będziemy atakować, bo może znajdę salwę i pozbędę się aż dwóch przeciwników za jednym zagraniem. Dostawca też jest bardzo tutaj słaby, prawda? Będę grał po prostu na przewagę na stół, będę grać tu fulla. Może znajdę M F-kę w następnej rundzie. Okej, teraz się nie opłaca do końca rzucać. Poczekajcie. Dlaczego się nie do końca opłaca? Bo Pix jest niezły. Pix jest zawsze niezły. trzy dwa jest ok.
Kadłub może wątły, ale nadrabia odwagą!
Okej, będzie w Pixa oczywiście granie. A my gramy bez salwy.
Mogę zjeść, śmieciu?
Um, okej. To było dziwne. Um, to było dziwne. O tym wam, o tym właśnie wam mówiłem.
Ja jestem ta dobra, ale nie aż tak.
No ale to nawet, słuchajcie, Deep nas tak spowolnił. Deep ma już zbyt dużo możliwości kontrowania, moim zdaniem, agrodeków. Po prostu. Taka jest prawda. Jak zagram tutaj M F-kę, to nas zginie na sto procent. Cóż.
Na pozycji.
Gram tutaj, żeby ta karta była użyteczna. Tutaj, jeżeli będzie blokować którąś z tych, to zadziała to wszystko. Do Deepa jeszcze troszkę mu brakuje, ale pamiętajcie, że teraz jest grany tak naprawdę Turbo Deep i w okolicach siódmej rundy to już jest prawie pewność. Zagrał inaczej niż myślałem. Woli dostać siedem punktów obrażeń, może mieć dużo leczenia, dlatego ta gra.
Całuski.
Mamy bardzo dobrego dostawcę cytrusów za dwie rundy, tylko obawiam się, że to nic nie, nie da, bo będzie mieć już zbyt silne jednostki do bloku. Ewentualnie rzuci jeszcze raz cztery jeden. To było kosztowne, cieszę się. Jedynka wyrzucona, nieźle. Ale jednak dwie karty dobrane. Może tutaj się pokusi jakiegoś drugiego, bo, e, drugą kartę. Mamy salwę, ale Nie wiem, czy jestem fanem.
Kadłub może wątły, ale nadrabia odwagą!
No dobra, czyli musimy pauzować, żeby nam zabił M F-kę, bo będzie chciał.
Chyba widziałam tę łajbę na giełdzie używanych statków.
My tymczasem sobie zrzucimy drugą M F-kę oczywiście.
Mogę ubrać śmieciuch?
Zobaczcie, jaki high roll, co? Drugi raz i drugi raz czyszczenie. Dobrze, że kościany poleciał. No dobra, i teraz tak. Teraz tak i w następnym cytrusów open attack.
Fortuna sprzyja odwadze.
Jeszcze kradzież życia. Sami widzicie, że jest naprawdę ciężko dzisiaj z tymi meczami. Próbuję tutaj pozytywnie do tego podchodzić, ale bardzo słabe jedynki. Tak naprawdę to nie mam pomysłu żadnego, żeby to wygrać. Ta karta mi bardzo przeszkadza.
Gdzie śmieciuchy?
Zagram zero jeden, nie opłaca się. Nie mam zwiadu M F K po raz pierwszy, bo oczywiście została zabita numer jeden. Um, może popełni błąd i rzuci Nautilusa na stół i wtedy będę mieć więcej kart na stole. Ale to nadal jest za mało, nie? Mamy dużo pecha po prostu, przyznam wam się szczerze. Z R N G.
Mua.
Zobaczmy, czy miałem rację, czy tu się pojawi Nautilus. Jedna karta, zobaczcie. Dwie karty, więc to jest deep. I teraz moim zdaniem Nautilus powinien wlecieć, a zobaczcie jeszcze, ilu tu jest obrażeń. Zobaczcie, że już jest Skarabeusz, który może blokować, nie? Cóż. Wydaje mi się, że nie ma opcji wrócić do tej gry. Nie, pojawia się Maokai, to jest inne tempo grania.
Tak, szefie!
Nie mamy zwiadu, żeby to dobrze wykorzystać. Jeszcze żeby M F K dostał to awans, ale pozbył się jeden z M F.
Potrzebują miejsca, aby rozprostować liście.
Tak naprawdę to jest kolejny koniec gry, ale Deep jest bardzo problematyczny. Uważam, że Deep na takie deki jak my mamy jest bardzo silnym dekiem. Zobaczcie, bez problemu.
Całuski.
trzynaście punktów. Bardzo dużo. A tego małpki są lepsze, bo małpki tu chociaż zadają obrażenia, nie? Małpki z Evelynn mogłyby być... No nie, nie działałyby, dlatego że przecież jest tam dwa jeden za dwa punkty. Żeby było zabawniej, tutaj jest awans. Tak naprawdę. Dominacja dopiero teraz. Wow. Ani razu nie udało mi się jej dobrać w dobrym momencie, także... Tu jest już... Nie, nie mamy opcji wrócić. Okej.
I tak życie rodzi się na nowo.
Widzowie, przykro mi, ale... To jest koniec gry aktualnie. Nie ma opcji, żebym wrócił tutaj do, do, do wygrania tego... Deep po raz kolejny miażdży mnie na materiale, ale nie czuję się za bardzo winny.
Zaczyna się niepozornie.
No niestety, widzowie.
Słuchajcie, to już jest któraś moja gra, w której po prostu przegrywam, nie? I, i powiem wam, że różnica jest ogromna. Kiedyś już próbowałem tego deku na streamie i udało się wygrywać. I był potencjał. Na pewno tutaj jest moja zasługa, że przegrywam, bo wybieram takie karty na start, które raczej nie mają aż tak dobrej synergii, jakbym sobie tego życzył. Trójka ok, dwójka na ten mecz będzie niestety tragiczna, Evelynn nie, bo poszukam dominacji, bo ona fajnie ulepsza. Okej, dwie M F-ki to za dużo, zwłaszcza na taki deck, gdzie jest tutaj demacja pod Shivani. Módlmy się, słuchajcie, żeby nie miał karty do za jeden.
Nigdy nie pudłuję.
Jak ma kartę za jeden, chyba że to będzie... Otóż to, to jeszcze ujdzie.
Palec na rozkaz kapitana! Kula w łeb!
M F K może fajnie zadziałać. W trzeciej rundzie dopiero, ale może zadziałać. Kto wie, może zwiat będzie w czwartej. I coś z tego wyjdzie, nie? Zobaczcie, że nawet nie chciał blokować. Pies mi chrapie, niebogłosy. Aha.
Smoczy ogień nas już nie pokona.
No właśnie, o tym wam mówiłem, także to jest problematyczna sprawa, kiedy gracie na taki deck. Um, nie ma co nawet tu jedynki grać, bo jakby nie czuję potrzeby. Jest połączenie, o którym wam mówiłem.
Bez trupu.
Jeżeli on teraz da tutaj pauzę, to wiemy już, że ma zaklęcie i pozwoli mu uratować. Mogłem popełnić błąd, bo może mieć pojedynek. Myślicie, że ma wytrzymałość?
Ognia!
Myślę, że nie możesz mieć wytrzymałości w tym deku.
Całuski.
Um, strata... Pozbędę tej karty się teraz, bo to jest combo. Po drugie, M F K ma jeden stack, więc fajnie byłoby ją obronić.
Kolejny poległ.
Po trzecie, Shivani dużo kosztuje, Bard też. Dzwonków specjalnie nie miał dużo, mamy combo bardzo dobre.
Smocza krew, demaciańskie serce.
Co prawda Shivani uderzy nas za pięć, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
To ocean wyznacza naszą drogę.
Fajna karta pod zgładzanie akurat.
Są dla mnie niczym.
Combo dosyć mocne. Obawiam się, że w następnej rundzie oberwiemy mocno. Nie mam jak tutaj zaatakować. siedem osiem. To jest prawie awans. To połączenie jest bardzo mocne. Eee... Zagramy powoli raczej. Jeżeli ma zabicie M F-ki, to ma zabicie M F-ki, a to nic nie poradzę.
Słabi nie zasługują na litość.
Ale to wzmocnienie mi jest tutaj obiecujące. Jeżeli zabije nam którąś z tych kart, M F K ma prawie awans. W następnej... On, on ma mało jednostek, ok? W tym deku jest mało jednostek. E, tu jest na pewno bardzo dużo zaklęć. Jeżeli stracimy tu M F-kę przez uderzenie, byłoby świetne. Podwójne uderzenie najlepiej. Bo wtedy zmarnowałbym mnóstwo punktów i miałby...
Najpierw zaatakujmy i dopiero później dorzućmy trójkę, żeby zrobić mi miejsce na stole, bo jeszcze mam miejsce na jedynkę.
To nasza droga.
Dwa punkty lecą, tu trzeci będzie. No i wiecie, jeżeli dobierzemy jakąś nieuchwytność, które są wzmocnione.
Oto twój koniec.
Um,
Mm.
powiedziałem dwa punkty, jeden, bo tutaj nie mamy jeszcze korsarki, nie? Shyvana jest potężna na takie karty, jak my mamy, bo cały czas furia się stakuje i nie mam na to odpowiedzi.
Ukorzcie przed moją prawdziwą.
Tutaj też oczywiście jest furia. Zobaczcie, jak bardzo dobra furia.
Potrafię nawet odstrzelić skrzydła komarowi.
No zobaczmy. Jakaś nieuchwytność, teraz pomyślałem, że nic nam nie da, nie?
Mam tu kogoś, kto zasłużył na salwę od ciebie.
Nic absolutnie nam nie da ta nieuchwytność. Tak blisko! Za trzy punkty. Oczywiście open, bo tutaj nic innego nie poradzimy.
Skończyła mi się cierpliwość.
I tak zostanie ktoś do bloku, i tak ktoś zostanie do bloku. Tak blisko, żeby M F K dostała awans. Na pewno będzie chciał blokować trzy trzy. Tutaj zabijemy chociaż jedną kartę. Nie zabijemy jednak. Ale z drugiej strony zaatakujemy za więcej punktów. No ma problemik kolega. Musi rzucić piątkę i dwójkę do bloku. Może nie rzuci tej karty? I wtedy wygramy przez jakieś obrażenia? To jest bardzo ryzykowne. Wow.
Całuski. Super się.
No, wystarczy jakimś cudem obronić się w następnej rundzie i zaatakować którąś z tych kart. Chyba że grasz pod Egidę. M F K też będzie. Wystarczy się obronić. Ściąga którąś z tych kart. Wiadomo. Tego nie muszę blokować jeszcze. Bo może mieć złotą Egidę i gra pod, tutaj pod atak koszący. Atak koszący poleci na pewno tutaj. Zmiażdżenie nie jest jakoś specjalnie dobre. Yy...
Sprawiedliwości stanie się zadość!
Myślę, że chcę uderzyć tutaj w dwa jeden. Musi, musi to uderzyć, my wtedy zagrywamy. Oj, uderzenie za dwa przez... Ojejku. Miał pojedynek, widzowie, siedem punktów, no i nasze marzenia odleciały właśnie do ciepłych krain. Nie mam pojęcia, jak miałbym wrócić do tej gry. Nawet niech zagrał ataku koszącego.
Fortuna sprzyja odważnym.
Popełniłem jeszcze błąd, bo ta karta miałaby więcej punktów obrażeń. Ale wydaje mi się, że to jest anyway. To... Wystarczy, że masz kartę jeden dwa do bloku i wtedy atakuje z nie za... W sumie teraz cieszę się, że tak zagrałem. Jeszcze więcej kradzieży. Widzowie, to jest, to jest kolejna gra. Przykro mi, widzowie, próbowałem przetestować dla was ten deck, ale się po prostu nie da. Sprawdzał się on dużo lepiej, gdy on, gdy widz podesłał mi go jakiś czas temu, słuchajcie. No nie da się. Naprawdę z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że zagrałem kilka gier i wszystkie, słuchajcie, przegrałem. E, oprócz jednego surrendera. Także słuchajcie, ja z tego decku raczej zadowolony nie jestem. Potencjał był, ale uważam, że tutaj zbyt wolno się rozpędza, są po prostu lepsze deki i być może kiedyś on wróci do gry. Nie udało mi się zrobić nawet jednego combo, bo wszyscy kontrują tak naprawdę M F-kę, a jak jest kontrola, to ten deck po prostu nie ma sensu. Tyle ode mnie, widzowie, trzymajcie się i do następnego. Yo.